Naprawdę skupmy się dzisiaj, nie pompujmy balonika, bo nie ma sensu. I tak dla mnie jesteście już mistrzami świata, co będzie dalej, to jest zawsze dodatek. A ja lubię te dodatki, kurwa. Lubię te dodatki, więc chciałbym, żebyśmy to wszyscy, wszyscy ładnie tą śmietankę sobie spili, ale to wszystko zależy od nas i to jest w tym najlepsze. Yy, zaczynamy tak samo jak ostatnio, pięć cztery jeden chłopaki, trzy cztery trzy w budowie, organizacja z tyłu, pamiętajcie o wychodzących dziesiątkach od nich po piłkę, żeby się z nimi zabierać. Wtedy dwójka naszych pozostałych stoperów asekuruje. Nic więcej chłopaki, taktycznie wczoraj zrobiliśmy zarys na treningu, to co było możliwe, to udało się nam zrobić. Wiadomo, że graliśmy w sobotę, dzisiaj środa, po robocie chłopaki zmęczeni, ja to wszystko rozumiem, ale to są tylko wymówki. Potem siądziemy po meczu, to już nie będziemy o tym pamiętać, tylko mam nadzieję, że będziemy uśmiechnięci.
No to powiedziałeś w szatni, żeby nie pompować balonika, bo to nie ma sensu, ale myślę, że w każdym z tych chłopaków dzisiaj jest no taka chęć zrobienia czegoś, czegoś jeszcze niewielkiego, ale już na pewno dużego.
No i we mnie też jest. Kurczę, no ale nie chcę tego głośno mówić, bo, bo nie chcę nakręcać tego balonika, mimo że zrobiliśmy super robotę, a to zawsze, zawsze człowiek chce więcej i, i to uważam jest dobre i to jest fajne. Więc przyjechaliśmy tutaj zrobić swoją robotę, zagrać dobry mecz na naszych zasadach i mam nadzieję, że to przyniesie określone skutki, choć gramy z bardzo dobrą drużyną.
Z bardzo dobrą drużyną gramy w środę, gramy dość daleko od domu, z zawodnikami, którzy dojeżdżali tu nawet po pracy, więc powiedzmy sobie szczerze, moment, w którym ważą się losy kluczowe dla układu ligi, no taki średnio bym powiedział fortunny.
Co ja mogę zrobić? No, mogę powiedzieć to, co powiedział trener Mrozek przed meczem z Polonią Łaziska i w stu procentach się z nimi zgadzam, bo, bo jest to niesprawiedliwe dla drużyny półamatorskich, mm, tak, takich drużyn, jakim jest, jest na dzień dzisiejszy Ruch Radzionków. No ale nie ma co marudzić, trzeba zrobić swoją robotę. Jak najlepiej się do meczu przygotować, to, to staraliśmy się stworzyć na, na treningu w poniedziałek i wtorek i mam nadzieję, że dzisiaj to przyniesie efekt, choć, no choć w poniedziałek nie mogliśmy być wszyscy, bo wiadomo praca, no wczoraj też za dużo nie mogliśmy zrobić, bo trening w godzinach wieczornych, więc, więc też aspekty motoryczne i, i regeneracyjne nawet będą dzisiaj ważne. Więc mam nadzieję, że wszyscy, którzy dzisiaj przyjechali reprezentować tutaj Ruch Radzionków, są potrzebni, bo uważam i jestem przekonany, że dzisiaj cała kadra będzie do wykorzystania i, i wykorzystamy w tym meczu.
Rozmawialiśmy w Bielsku Białej, wtedy mówili, że nie wiesz jeszcze co dalej, no wtedy wypadłeś z gry. Okazało się, że na dłużej, no i pewnie, kurczę, cierpisz teraz, już wcale nie aż tak fizycznie, mając w perspektywie granie o coś dużego.
Tak, tak, cierpię, ale no perspektywa jest dobra. Jak się potoczy wszystko dobrze, to w piątek wrócę do treningu i o, powiedzmy, jakby miały być baraże, to myślę, że już bym był zdrowy.
Na baraże jesteś. <laughs> Myślę, że ciągle się uśmiechamy, mówiąc baraże, że ciągle to nie jest coś, co musimy zrobić, ale jednocześnie no na tyle ta perspektywa jest, powiedzmy, możliwa, że chce się o to grać.
No tak, znasz mnie i ja zawsze ci mówiłem, że zawsze patrzę w górę tabeli i zawsze po tych porażkach nie chcę patrzeć w tabelę, dlatego teraz jak są zwycięstwa, to patrzę z przyjemnością i czemu nie? Dopóki jest szansa, a szansa zrobiła się nawet duża, także no, wręcz musimy grać o, o to drugie miejsce.
Tylko dzisiaj jest chyba mecz, w którym nie można popełnić błędów, które popełnialiśmy w trzech ostatnich. Tam były trzy zwycięstwa, ale mam wrażenie, że to boisko może już nie wybaczyć tego ryzyka, które sami sobie fundujemy.
Trudno się nie zgodzić z tą, bo wydawałoby się, że teraz ten mecz sobotni z drugą drużyną Podbeskidzia ułożył się dla nas idealnie. Szybko strzeliśmy dwie bramki, mieliśmy swoje sytuacje, po czym nagle, nie wiem, jakaś zapaść i to przeciwnik stworzył sobie naprawdę dobre sytuacje. Na szczęście Kuba to wybronił. No dołożyliśmy trzecią, no wygraliśmy finalnie i myślę, że kontrolowaliśmy mimo wszystko, chociaż ten wynik też się wydaje taki na styku, to tak jak mówię, kontrolowaliśmy, dowieźliśmy te trzy punkty. Może tak nie, nie tak spokojnie, jak się wydawało po tych pięciu minutach, ale ważne, że wygrany, no i dzisiaj przyjeżdżamy i gramy dalej w tej lidze o coś.
Wiesz, o czym mówisz, bo widziałeś każdy z tych, każde z tych spotkań. No nie zawsze zawodnik, który nie będzie mógł zagrać, i tak jest w szatni, i tak jest zespołem, czy u siebie, czy, czy na wyjeździe. Poczucie kapitańskiego obowiązku? Czy nie wytrzymałbyś w domu?
Nie? Nie, to nie jest obowiązek, nie wytrzymałbym.
<laughs>
No, zresztą no muszę się przyznać, że na pewno byłem trochę zmierzły i markotny te pierwsze dni po tym urazie, gdzie tam jeszcze nie wiadomo było, na ile jest to poważny uraz, czy na ile będę wykluczony. Stąd też taki, no, tak jak mówię, chodziłem lekko podenerwowany. No, żona może się o tym przekonała, jak zobaczy, ale no, tak jak mówię, to żaden obowiązek, to wręcz przyjemność i cieszę się, że mogę być z chłopakami i ogólnie z drużyną w tych fajnych chwilach.
dziewięćdziesiąt minut ostrej rąbanki. Dla mnie i tak już jesteście mistrzami świata. Pamiętajcie, to co więcej, to tylko na plus. Bez dodatkowych emocji, bez stresu, tylko pozytywnie. Bo taką robotę, jaką wyście wykonali, to nikt w tej lidze nie wykonał, chłopaki. Nikt! Mobilizować się, pozytywne podpowiedzi, będzie dobrze. Dawaj, Tomek. Ale panowie, po trzy punkty. Kto wygra?
Drużyna Ruchu Radzionków, która w ostatnią sobotę maja pożegnała sezon na swoim boisku, na dwie ostatnie konfrontacje w rozgrywkach wybiera się w delegację. Pierwszą z nich był wyjazd do Częstochowy na mecz z rezerwą Rakowa, choć w Radzionkowie już dziś kończące się zmagania mogą uznać za swój duży sukces. Żółto-czarni jechali pod Jasną Górę z apetytem na zrobienie kolejnej niespodzianki i zachowanie szans na awans do baraży o trzecią ligę. W pierwszym spotkaniu obu zespołów górą byli Radzionkowianie. Na rewanż pojechali jako trzeci zespół stawki, próbując gonić drugich gospodarzy. Trener Marcin Trzcionka nie dokonywał zmian w składzie w porównaniu ze zwycięskim meczem z rezerwą Podbeskidzia, ale do jego dyspozycji na ławce rezerwowych znaleźli się wracający do gry Kamil Kopeć i Marcin Kowalski. Ruch, który znakomicie zaczął poprzedni mecz z Podbeskidziem dwa Bielsko-Biała, tym razem znalazł się w potężnych kłopotach po pierwszej akcji rywala. Świetne dośrodkowanie z prawej strony boiska, głową zamknął Oskar Siwkowski i częstochowianie wyszli na prowadzenie. Czasu na odrabianie strat Ruch miał jednak sporo, a przecież nie tak dawno dwubramkową stratę odrobił do Polonii w Łaziskach Górnych. Tyle, że teraz kolejną groźną akcję przeprowadzili gospodarze. To jest siedemnasta minuta meczu. Uderzał Siwkowski, obronił tym razem jego uderzenie Jakub Zapiór. Tymczasem żółto-czarni mieli problemy z wykreowaniem bramkowych okazji. dwudziesta minuta i pierwsza dopiero taka próba zakończona uderzeniem w kierunku bramki przeciwnika. Szymon Siwy przedarł się prawą stroną pola karnego, nie trafił w piłkę Kacper Zalewski, ale uderzył Szymon Turczyn, tyle że w światło bramki nie trafił. dwudziesta piąta minuta. Szymon Siwy dostał piłkę od Miłosza Ćwielonga. Znów Cidry atakują lewą stroną boiska, znów przedziera się z piłką Szymon Siwy. Teraz sam kończy akcję uderzeniem, no i sprawdził czujność Karola Goralczyka. Kilka minut później z kontratakiem wyszli gospodarze. Piłka jak po sznurku trafiła do Kacpra Kotali. Kotala zdołał oddać uderzenie, świetnie z bramki wyszedł jednak Jakub Zapiór, a później sytuację wyjaśnił jeszcze Szymon Turczyn. A to dwudziesta ósma minuta, piłka od Dawida Kucharczyka dostał Mariusz Kurasiński, uderzył lewą nogą, podbił jeszcze frunącą futbolówkę Rafał Otwinowski, czym zmylił Jakuba Zapióra i miejscowi cieszyli się z drugiego już trafienia. Raków dwa Częstochowa na ten moment miał już dwa gole zaliczki, a raptem kilkadziesiąt sekund później kolejna akcja częstochowian przyniosła im kolejną w tym meczu bramkę. Tym razem po kontrataku piłkę przejął Tymoteusz Mazanek, kopnął obok wychodzącego ze swojej bramki Jakuba Zapióra i stało się jasne, że szanse Cidrów na wywiezienie kompletu punktów spod Jasnej Góry są już naprawdę, naprawdę niewielkie. A przecież jeśli żółto-czarni mieli jeszcze marzyć o spektakularnym sukcesie w tym sezonie, to musieli w Częstochowie wygrać. czterdziesta trzecia minuta z piłką w polu karnym Był Szymon Siwy staranowany przez Jerzego Napieraja, ale nie było tutaj mowy o rzucie karnym zdaniem arbitra. Tymczasem końcówka pierwszej odsłony obnażyła bodaj wszystkie problemy ruchu w ciągu tych pierwszych czterdziestu pięciu minut. Piłkę do Dawida Kucharczyka podał Kacper Kotala. Kucharczyk bardzo swobodnie znalazł sobie miejsce do tego, by podwyższyć rezultat. I na przerwę Raków Częstochowa schodził, prowadząc z ruchem Radzionków aż cztery zero.
Konsekwencja tego, co tu się dzisiaj dzieje, to nie jest dzisiejszy dzień. To jest cała regeneracja po meczu. To jest poniedziałkowy trening. To jest wczorajsza wstawka techniki, gdzie mieliśmy y, taktyki, którą zrobiliśmy lelum po lelum, a dobra, bo to będzie na Rakowie. No nie! W tej lidze już to wszystko k***a, wychodzi. Trzeba podejść do tego, jak nie profesjonalnie, to póły, grając to trzy dni, bo inaczej nas nie ma. Trudno. cztery zero przegrywamy do przerwy, bierzemy wynik na klatę i jedziemy dalej. Robimy dwie zmiany. Otwinek dzięki, wystarczy Otwinku, odpoczywaj. Miły, dzięki. Yy, za Otwinka wchodzi Cuki, Tomek wchodzi do środka yy, obrony na środek. Yy, Cuki wchodzi na pół lewego, yy, Kasper Smoleń na lewe wahadło, Jarkin idzie na prawe wahadło. Pozostałe sytuacje zostają tak jak jest. Panowie, jak nie idzie k***a wygrać cztery zero do przerwy, to musisz zostawić jaja na boisku i pokazać honor. I że jesteś piłkarzem. Podjąć rękawice, to będzie dla mnie dzisiaj zwycięstwo. Ale wierzę w was. Idziemy do roboty, dawaj panowie, jedziemy, dawaj Tomek. Kto wygra mecz?
Jeszcze przed przerwą z powodu kontuzji boisko musiał opuścić Oliwier Lazar, którego zastąpił Fabian Brewczyk. W przerwie szkoleniowiec Cidrów dokonał dwóch kolejnych korekt. W miejsce Rafała Otwinowskiego i Miłosza Ćwielonga na placu gry pojawili się Patryk Jarka i Mikołaj Duda. I ruch na tę drugą odsłonę wyszedł jakby odmieniony. Kacper Zalewski do Szymona Siwego. Siwy dośrodkował znakomicie, do główki wyskoczył Michał Szromek, ale trafił tylko w poprzeczkę. To była czterdziesta siódma minuta i dosłownie kilkadziesiąt sekund później Siwy podał do Kacpra Smolenia. Smoleń przymierzył za pola karnego i kapitalnie zmieścił tę piłkę niemal w samo okno bramki częstochowian. Ruch wysyła jasny sygnał, że nawet jeśli nie będzie dało się odwrócić losów tego meczu, to na pewno będzie chciał zetrzeć słabe wrażenie, jakie zostawił po pierwszej połowie. pięćdziesiąta pierwsza minuta teraz. Cidry muszą uważać, bo atakują przyjezdni, ale skutecznie wybronił to uderzenie z dystansu Jakub Zapiór, którego sprawdził Jerzy Napieraj. Wracamy na połowę częstochowian. Dobra piłka w kierunku Michała Szromka, który wygrał walkę o pozycję, uderzył prawą nogą, ale skutecznie zatrzymał jego uderzenie Karol Goralczyk. Radzionkowianie mieli jeszcze rzut rożny, dośrodkowywał Kacper Zalewski, a z pierwszego gola w barwach ruchu, podobnie zresztą jak wcześniej, Kacper Smoleń, cieszy się Mikołaj Duda.
Cidry redukują stratę do przeciwnika do dwóch goli, a to pozwalało już myśleć o tym, by dokonać w tym starciu z perspektywy pierwszej połowy rzeczy niemożliwych. Ale i częstochowianie chcieli powalczyć o gola numer pięć w tym meczu, mieli swoją okazję w sześćdziesiątej pierwszej minucie. Najpierw w poprzeczkę trafił Tymoteusz Mazanek, po chwili poprawkę jednego z jego kolegów bronił skutecznie Jakub Zapiór. Ewidentnie nabrało w drugich czterdziestu pięciu minutach rumieńców to spotkanie. To siedemdziesiąta pierwsza minuta. Szymon Siwy bardzo aktywny przez całą drugą odsłonę. Oddał strzał prawą nogą. W ostatniej chwili podbił tę piłkę głową Łukasz Józefczyk. Tylko rzut rożny mieli z tego przyjezdni. siedemdziesiąta ósma minuta. Dobra piłka w pole karne Tomasza Harmaty. Przedłużona głową przez Michała Szromka. Potem świetnie złożył się do tego uderzenia Kacper Smoleń, ale jego radość momentalnie zgasił arbiter, odgwizdując ewidentną pozycję spaloną zawodnika żółto-czarnych. Kilka chwil później na placu gry pojawił się Marcin Kowalski i to on dostał piłkę od Tomasza Harmaty. Rozegrał na lewo do Michała Szromka. Szromek jest już w polu karnym, oddaje piłkę w kierunku Smolenia. Smoleń raz jeszcze tego dnia spróbował, tym razem piłka frunie nad bramką Rakowa. A to już ostatnia minuta podstawowego czasu gry. Ruszył Szymon Jarek, osamotniony na połowę Cidrów, trochę jednak za daleko w końcowej fazie wypuścił sobie piłkę, w czym w skutecznej interwencji pomógł Jakubowi Zapiórowi. Więcej emocji ani bramek w tym meczu już nie było. Raków dwa Częstochowa wygrał z Ruchem Radzionków cztery do dwóch. Raków może być już pewny udziału w barażach o trzecią ligę. Cidry wciąż na trzeciej pozycji powalczą do ostatniego starcia o to, by z ligowego pudła nie dać się zepchnąć. Ja się zastanawiam, po takim meczu wiadomo, że ciężko być zadowolonym, aczkolwiek indywidualnie pewnie parę plusików po swojej stronie zapisujesz i wcale nie mówię tylko o pięknym golu.
Na pewno gdzieś ta, ta bramka i gdzieś gra, zwłaszcza, zwłaszcza w drugiej połowie cieszy, aczkolwiek no, no za szybko po prostu, zbyt dziecinnie do tego podeszliśmy, mam wrażenie, w pierwszej połowie. Cały sezon tak naprawdę, te trzydzieści parę kolejek, mówimy sobie, że najważniejszy jest początek meczu, a gdzieś w pierwszej czy tam drugiej minucie dostajemy piłkę tak naprawdę z metra. Niestety Raków był za mocny w pierwszej połowie i, i tyle.
Właśnie Raków był za mocny w pierwszej połowie, czy my byliśmy za słabi, jakby nie dojechaliśmy na tą pierwszą połowę?
Myślę, myślę, że tak. Myślę, że gdzieś tam te nasze środy są jakie są. Yy, I w pierwszej połowie można powiedzieć, że, że my też tak naprawdę zostaliśmy w szatni, zwłaszcza te pierwsze dziesięć piętnaście minut, bo no nie oszukujmy się, my graliśmy, a Raków strzelał, ale o to chodzi w piłce nożnej, tak, żeby, żeby zdobywać bramki, a my ich niestety zdobyliśmy o, o dwie mniej i, i przegrywamy ten mecz.
Mówiliście sobie w szatni, żeby balona nie pompować, ale każdy z was chciał e, zrobić coś ekstra w tym sezonie. Ekstra to i tak jest to, co jest e, na teraz, ale pewnie trochę boli, że już tą tabelę tak często zaglądać.
No zdecydowanie, zdecydowanie, tym bardziej, że nie oszukujmy się, jest, jest gdzieś mecz mistrzowski, możemy, możemy gonić ten Raków i to, te drugie miejsce i najlepsze, co może być, to po prostu grać do końca o coś, a o to jako Ruch Radzionków graliśmy.
I niestety, tak jak mówię, no gdzieś, gdzieś początek nie, nie był po naszej stronie i, i Raków, Raków gdzieś, gdzieś może powalczyć o te baraże i oczywiście życzymy im powodzenia.
To na koniec cię zapytam, no nie chcę powiedzieć, że dobrze, że ci sędzia drugiego gola nie uznał, ale przynajmniej nie mamy dylematu, który ładniejszy.
No, <laughs> tak, no gdzieś ta piłka mnie dzisiaj szukała, ale tak jak mówię, no, no ciężko być szczęśliwym po, po nawet dobrych zawodach, jak, jak przegrywamy najważniejszy mecz tak naprawdę w sezonie. Gdzieś te trzydzieści, trzydzieści parę kolejek walczymy, dajemy z siebie, z siebie sto procent, a, a niestety ten ostatni, najważniejszy mecz tak naprawdę oddajemy, oddajemy gdzieś za darmo. No może nie za darmo, ale, ale zbyt łatwo.
Zastanawiam się, czy bardziej szkoda pierwszej połowy, czy może bardziej można być dumnym z postawy w drugiej, bo ta drużyna dała taki moment, w którym nawet można było pomyśleć, że i takie cuda się tu mogą zdarzyć, jak doprowadzenie do remisu.
Nie lubimy przegrywać, ja nienawidzę przegrywać, ale jestem dumny nie tylko z drugiej połowy, ale jestem dumny z całego zespołu. E, nawet z tej jedenastki, która występowała w pierwszej połowie, mimo że przegrywaliśmy cztery zero, to zostawili na dzisiaj maksa ile mieli. E, ciężko się nam gra w środę i tu nie ma co ukrywać z drużyną, która profesjonalnie trenuje, bo, bo jadąc tutaj, no zabieraliśmy jeszcze ludzi, ludzi po drodze z pracy i, i uważam, że to jest wysoce niesprawiedliwe i mam nadzieję, że, że terminy lutowe, czy, czy, czy końcówka listopada, czy nawet początek grudnia, gdzie drużyna ma sztuczne boisko, można wykorzystać po to, by grać, a nie grać w środku tygodnia w ligach amatorskich, bo, bo to się mija z celem i mam nadzieję, że, że Śląski Związek się pochyli, bo to nie jest tylko moje zdanie, ale to jest opinia większości trenerów, którzy, którzy trenują w klubach takich jak Ruch Radzionków.
Patrząc na to, e, tak perspektywicznie, wiemy już, że w barażu nie zagramy, ale wiemy też, że młodzi chłopcy, którzy weszli na drugą połowę, e, dają sporo, mogą dać sporo, sporo i dzisiaj potwierdzają.
No i dostali dzisiaj swoją szansę i ją wykorzystali. Pokazali się dzisiaj z bardzo dobrej strony, e, wypełnili nasze założenia na drugą połowę, trzymali się zasad, które u nas funkcjonują, e, i dali nam radość z przodu. Także drugą połowę wygraliśmy dwa zero, a szkoda, bo mieliśmy jeszcze dwie, trzy sytuacje i doprowadzając do cztery trzy, e, no różnie mogło się to zakończyć, ale mimo wszystko no, nie ma być co kryt-, nie mam ja ogólnie być krytyczny dzisiaj do zespołu, bo, bo naprawdę zostawili maksa i, i tutaj jestem pewien, że każdy z tych zawodników oddał tyle, ile na, na dzisiaj miał, a to, że zespół rywala był, y, w pierwszej połowie bardziej fizycznie przygotowany na, na większych obrotach, no to, to, to było naturalne.
Jeszcze jeden mecz, zostawić zdrowie, a potem chyba po prostu sobie nawzajem wszyscy podziękować, bo to są duże rzeczy, które się udało ugrać w tych rozgrywkach.
Kurczę, no ja tak dzisiaj rozmawialiśmy nawet przed meczem i, i trzydziesta siódma kolejka, tak? W, w kadrze naszej wąskiej, ciasnej, gdzie, gdzie ka-, zawodnicy pracują, gdzie nie mamy możliwości regeneracji odnowy biologicznej, a my gramy w sobotę trzydziestą ósmą kolejkę i to jest bardzo dużo. Walczymy o trzecie miejsce, zrobimy wszystko, by zakończyć na trzecim miejscu, ale co się wydarzy, to, Nie wiem, ale ja już i tak każdemu zawodnikowi mogę pogratulować, bo, bo zrobiliśmy mega robotę. Rozpoczynając ten sezon zastanawialiśmy się, ile drużyn może tą ligę opuścić. Wiedzieliśmy, że będzie to dużo, a my, a my kończymy w ścisłej czołówce i możemy być zadowoleni, bo każdy indywidualnie poszedł do przodu. Jako drużyna Ruch Radzionków poszliśmy do przodu i, i trzeba trochę pracy, trzeba trochę zwiększyć jakości z zewnątrz, by, by walczyć o coś więcej, ale mam nadzieję, że sytuacja organizacyjna, strukturalna klubu na to pozwoli.